Witam w kolejnym odcinku i dzisiaj odpowiemy sobie na bardzo ważne pytanie. Do tego filmu nakłoniła mnie rozmowa z pewną osobą. Oczywiście nie mówię tutaj o danych osobowych, ale czy kobieta i rodzina to szczęście? Bo niestety facetom wbito do głowy, że kobieta i rodzina są szczęściem. Oczywiście, ale musi być spełniony jeden podstawowy warunek. Jaki to jest warunek? To jest przede wszystkim przepracowanie swoich trudnych emocji, przepracowanie przede wszystkim siebie. Bo jeżeli uważasz, że kobieta i rodzina to jest szczęście i wchodzisz w taką relację, gdzie nie masz nieprzepracowanych lęków, nie masz przepracowanych różnych traum, nie masz przepracowanych różnych trudnych emocji, to kobieta ani rodzina nigdy nie staną się twoim szczęściem. Dlaczego? Staną się twoją zagładą. To będzie twoja zagłada. Dlaczego? Wystarczy wejść na pierwsze fora internetowe i mężczyźni piszą, że są w związku i czują się po prostu stłamszeni. Dlaczego? Bo na przykład, jeżeli nie masz przepracowany syndromu miłego faceta, to jest jeden jakby warunek, ale nie tylko. Nie masz na przykład przepracowanej asertywności. Masz zablokowane w sobie na przykład gniew. Gniew pokazuje, informuje cię, że ktoś przekracza twoje granice. I teraz jeżeli ty wchodzisz w relację i teraz ten twój gniew czy złość jest zablokowana, nie masz do tego dostępu, to nie potrafisz stawić granic. A jak nie potrafisz stawić granic, to myślisz, że twoja relacja, twój związek będzie szczęściem? No raczej nie, dlatego że osoba, z którą będziesz w tym związku, będzie po prostu non-stop przekraczać twoje granice, a ty z czasem będziesz się czuł coraz bardziej tłamszony. I tak jest ze wszystkim. Dlatego podstawą, jakąkolwiek podstawą wchodzenia w jakieś zdrowe czy budowania zdrowych relacji jest najpierw przepracowanie swoich rzeczy, a nie szukanie szczęścia na zewnątrz, a nie szukanie szczęścia w kobiecie, nie szukanie szczęścia w rodzinie, bo tak się nie stanie. Bo to wszystko z czasem i tak wychodzi. Kiedy mamy 20 lat, kiedy mamy 30 lat, to nas to przede wszystkim nas nie dotyczy, ale kiedy mamy 35 lat, 40 lat, to zaczyna wychodzić. Dlaczego? Bo w tym czasie, w tych okresach uaktywnia się tak zwany cień. To wszystko, co jest w nas stłamszone. I kiedy to wychodzi, wtedy zaczynamy odczuwać. A jeżeli tego nie przepracujemy, to to zaczyna kopać jeszcze bardziej. Wtedy właśnie w tych czasach, bardzo często, w tych między 35 a 40, nawet 45 lat, bardzo często dużo ludzi popada właśnie w alkoholizm, bardzo dużo ludzi popada właśnie te uzależnienia. Dlaczego? Dlatego, że te emocje, które są schowane, one się uaktywniają i one zaczynają kopać.
Bo to jest w nas nieprzepracowane. To woła, abyśmy to przepracowali. A my szukamy wszystkiego na zewnątrz. Szukamy właśnie szczęścia właśnie w rodzinie, w kobiecie, a później okazuje się, że tego szczęścia nie ma. Dlatego, że przychodzi codzienność i te emocje kopią. Kobieta nie naprawi ciebie. Kobieta nie uleczy twoich traum. Kobieta nie uleczy twoich negatywnych emocji. Zapamiętaj to sobie, mężczyzno. A więc najpierw postaw na siebie. Najpierw przepracuj siebie. Najpierw popracuj nad tymi emocjami. Przepracuj te schematy, te negatywne schematy myślenia. Przepracuj zazdrość. To nie jest łatwe, ja wiem. Ale chciałbym jeszcze raz tu zaznaczyć, że szczęście to nie jest na zewnątrz. Kiedy nie masz przepracowanych rzeczy, szczęścia nigdy nie znajdziesz na zewnątrz. Możesz sobie szukać. Możesz mieć piątkę dzieci, możesz mieć dziesiątkę dzieci, możesz spać z kobietami, z każdą kobietą w inną noc. Nie znajdziesz tam szczęścia. Przede wszystkim przepracuj siebie. Wtedy wszystko się zmienia. Wtedy wychodzisz z innej pozycji. Wychodzisz z pozycji dobrobytu. Wychodzisz z pozycji dostatku. Wychodzisz przede wszystkim ze zdrowego mentalu. A mental to jest podstawą. Tak to wygląda. Jeżeli w tym momencie szukacie rozwiązania na to, aby przepracować swoją sylwetkę i również swój mental, to pod spodem, jeżeli oglądacie ten film z YouTube'a, to pod spodem będzie link do mojej książki Jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie w trzech różnych formatach, w audiobooku, e-booku oraz w wersji książkowej. Zapraszam do zapoznania się z tym materiałem i pamiętajmy, nie szukamy szczęścia na zewnątrz, dopóki nie znajdziemy go w sobie, bo to się nigdy nie uda. Pozdrawiam.